Wyjątkowi goście dzisiaj razem z nami w studiu. Po dosyć długim pobycie w Stanach Zjednoczonych, ale myślę, że o tym też porozmawiamy sobie. Mikołaj Rybacki, Katarzyna Bromirska, grupa Percival. Dziękujemy za to, że znaleźliście czas, żeby nas tutaj odwiedzić, dlatego że od chyba końca maja jeździcie non-stop po Stanach Zjednoczonych.
Nie, no nie od końca maja. <laughs> Od końca sierpnia. A byliśmy pod koniec maja w Bostonie na dwóch koncertach.
Czyli to był pierwsza zajawka.
Tak. Tak, a od końca sierpnia, dokładnie chyba 26, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych.
I tak koncerty widzę dzień po dniu praktycznie.
Tak.
Reprezentujecie dosyć charakterystyczny styl. Znaleźliście sobie swoją niszę po prostu, bo to jest takie połączenie muzyki folkowej, ale też z takimi ostrzejszymi brzmieniami, nawet wręcz metalowymi, tak?
Tak, tak. Jesteśmy królem niszy.
Ale to ważne, żeby znaleźć swoje miejsce.
<laughs> I to nie jednej. <laughs> Tak, no łączymy, właściwie jesteśmy pierwszym polskim zespołem folk metalowym. Zaczęliśmy to już bardzo dawno temu, w latach 90. jeszcze, łączyć metal z folkiem. W tamtych czasach jeszcze nawet nie wiedziałem, że w ogóle taki gatunek na świecie istnieje i że są takie zespoły. No i kontynuujemy to do dzisiaj. Dzisiaj jest zespołów folk metalowych w Polsce całkiem sporo.
Czyli przyjęło się.
Tak.
Mhm.
<laughs> Chociaż jakby inną drogą te wszystkie zespoły, mam wrażenie, idą. Nie naszą, ale to w sumie się nie dziwię, bo nasza jest trudna i wyboista. <laughs>
Kasiu, Stany robią wrażenie?
Robią. Robią wrażenie, wszystko jest większe <laughs> i dużo, ale też przytłaczające troszeczkę momentami.
A publiczność, widownia?
Wspaniała, naprawdę. Bardzo żywo reagują, bardzo fajnie się gra i przyjemnie, także cieszymy się, że tu jesteśmy. <laughs>
Jesteście tutaj także no, z takim właściwie projektem związanym chociażby z tym, że 10 lat temu chyba wyszła trójka Wiedźmina. I to też pewnie pozwoliło wam gdzieś szerzej wypłynąć, bo Wiedźmin to jest taki polski fenomen przecież.
No na pewno dzięki tej grze staliśmy się znani na świecie. Chociaż nie odczuwamy tego jakoś mocno. To ma swoje dobre i złe strony. Na pewno dobrymi stronami jest to, że możemy sobie normalnie chodzić do sklepu i nikt nas nie rozpoznaje. <laughs> Znaczy czasami, ale rzadko.
A domyślam się, że te złe to będą związane, że nie chcielibyście pewnie z tym jedną rzeczą być utożsamiani.
<laughs> Nie, właśnie czemu nie? Zupełnie, no my jesteśmy faktycznie inni niż wszystkie zespoły <laughs> i nie razi nas to, żeby być utożsamianym z Wiedźminem. Czemu? To jest fajna rzecz, fajna gra.
To jest też wasze, prawda?
Tak, to są nasze utwory, nie mamy z tym zupełnie żadnego problemu.
Problem, negatywną stroną tego jest może to, że ponieważ nie jesteśmy rozpoznawalni, to w dalszym ciągu mamy problemy z organizacją koncertów, z tym, żeby nas zapraszali na przykład gdzieś. Dla wielu osób w Polsce na przykład nie jesteśmy wartościowym zespołem, bo jak jesteśmy jakimś, kto słyszał, kto słyszał, a potem jak powiemy, a Wiedźmin 3, no Wiedźmin 3 to tak, no to my jesteśmy właśnie. A, to nie wiedziałem. I to jest bardzo częste. To jest trochę minus, jeżeli chodzi o czysto organizacyjne sprawy związane z naszym zawodem.
No ale ten międzynarodowy fenomen Wiedźmina to właśnie, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, też gdzieś pozwolił wam zostać, być zauważonym i to jesteście w Stanach i tak jak sobie sprawdziłem listę tych miast, które odwiedzacie i będziecie dalej odwiedzać, no to ona jest taka bogata, imponująca i to nie są jakieś małe salki koncertowe. Auditorium Theater to jest piękna, piękna sala, w której wystąpicie tutaj.
Tak, nie no, to nas zaskoczyło. Na szczęście nie sprawdzaliśmy sobie tego przed wylotem, bo byśmy <laughs> chyba nie wsiedli do samolotu. Ja się tak śmiałem z tego, że jakbym wiedział, gdzie będziemy grali, to w życiu bym nie wsiadł, bo bym się zestresował. Bo jak ja sobie to uświadomiłem, jak graliśmy w Waszyngtonie w Constitution Hall, jak wszedłem tam na tą salę, zobaczyłem te herby Stanów, zobaczyłem zdjęcia, że prezydenci tam przemawiają. Zobaczyłem prestiż tego miejsca. Nawet garderoba była taka cała w skórze obita, piękne fotele. To sobie pomyślałem, co ja w ogóle robię, gdzie ja jestem, jak to się w ogóle wydarzyło. I to w ogóle jest kilkaset metrów od Białego Domu. Więc to mnie trochę przytłoczyło. <laughs>
Ja pytałem was o to, czy Stany robią wrażenie, no bo wiadomo, że świat stoi coraz bardziej otworem. To już nie jest tak, że podróż do Stanów może być jakimś takim wielkim wyzwaniem, jak to miało miejsce kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. Właściwie cały świat stoi otworem, ale czy są jakieś miejsca, które wam szczególnie, nie wiem, zapadły w pamięci, że tamte koncerty były wyjątkowe, tamta publiczność była właśnie w jakiś sposób szczególna, coś takiego, do czego wracacie chętnie?
Trochę ciężko jest jeszcze na tym etapie, bo jesteśmy cały czas jeszcze w szoku, cały czas jesteśmy w procesie, więc na pewno później przyjdzie jakaś taki moment, żeby się nad tym zastanowić na spokojnie. Na teraz, dla mnie, to na pewno zapamiętałem z jakiegoś powodu, nie do końca w tej chwili zdaję sobie sprawę z jakiego, King's Theater na Brooklynie. Może dlatego, że to piękna sala, piękne wnętrze.
Piękna sala i też wszyscy byli bardzo podekscytowani, że tam gramy, więc może też dlatego udzieliło nam się po prostu tak.
Tak, właśnie muzycy byli i to się udzieliło, no.
Oni byli bardzo tak.
No i dla mnie osobiście ten Constitution Hall, bo to jakoś wtedy do mnie dotarło wielkość tego wszystkiego. No bo chyba nikt z Polski tam nigdy nie grał.
No, słuchajcie, przełamujecie bariery, mury, pokonujecie, otwieracie te drzwi, które kiedyś były być może niedostępne.
Tak. I zapamiętałem też salę w San Antonio, bo była przepiękna.
W San Antonio była przepiękny teatr.
No, czyli to też daje wam możliwość, nie wiem, nawet poznania różnych miejsc, zobaczenia tego, jak różna jest Ameryka, prawda? Bo jednak no, to jest potężny kraj.
Tak, mamy tak w pigułce. <laughs>
Ale też w olbrzymim tempie, bo to wszystko jakby trwa z dnia na dzień i tak naprawdę wy cały czas w podróży chyba jesteście.
Tak. Tak, no wczoraj byliśmy w Columbus w Ohio, a przedwczoraj w Filadelfii, więc...
Jutro już chyba St.
<laughs> Tak, jutro St.
Louis, Milwaukee później, więc tak rzeczywiście ta trasa jest...
Louis. Tak. A potem na południu gdzieś będziemy w Georgii chyba.
Jak wyglądają te wasze koncerty? Jak to się wszystko odbywa? Czego publiczność, widownia doświadcza?
Doświadcza dużo emocji na pewno i wiemy, że bardzo przeżywają ludzie te koncerty, bo obrazy w połączeniu z tą muzyką na żywo mówią, niektórzy nawet twierdzą, że to brzmi lepiej niż na nagraniu, że to ich tak zaskoczyło, że to brzmi tak pięknie. Więc na pewno wszyscy fani Wiedźmina wychodzą bardzo zadowoleni. I dla nas, no jakby my tego tak grając, my po prostu staramy się, wiadomo, no jesteśmy, gramy, staramy się wykonać swoją pracę jak najlepiej. Potem jak wychodzimy po koncercie do ludzi, to wtedy oni nas zalewają falą pozytywnych słów i komplementów i naprawdę wszyscy są bardzo, bardzo
No dokładnie, to by trzeba było publiczności spytać, czego dokładnie doświadczają, bo my jesteśmy tutaj ograniczeni.
Mhm.
trochę po drugiej stronie.
Tak, po drugiej stronie.
Musimy się skupić na nutkach.
Nie, no na pewno chciałbym sam obejrzeć taki koncert, zobaczyć, jak to wygląda, bo musi być niesamowicie, no ale niestety <laughs> ktoś to musi robić.
<laughs>
<laughs>
Ale ktoś to może zarejestrować na przykład i później można sobie otworzyć, chociaż to nie jest to samo.
Tak, chociaż to tego nie oddaje, tak, nie oddaje.
To nie jest to samo, tak.
Tu jest jednak na żywo, to robi wrażenie.
A to jest tak, że jak się jest na takim koncercie, gdy się wykonuje te utwory, wykonuje muzykę, gdy ten kontakt z publicznością, on może być pewnie w jakiś sposób ograniczony, bo to są światła, które gdzieś tam w was uderzają, ale czujecie energię od ludzi?
No, czujemy, zwłaszcza w momentach, kiedy oni wiwatują, bo na przykład zobaczą coś fajnego na ekranie, jakiegoś Wiedźmina w kąpieli.
Tak. Tak, bo cały pomysł na te koncerty jest taki, to zawsze mówi nasz klarnecista, który jest trochę konferencjerem, mówi, że cały pomysł, idea tego jest taka, żeby ludzie nie reagowali jak w teatrze, cicho, na sztywno, tylko właśnie emocjonalnie, jeżeli coś widzą, co im się spodoba, żeby krzyczeli, żeby kręcili wszystko, robili zdjęcia, żeby w żaden sposób nie ograniczać tego kontaktu, interakcji.
<laughs>
No i faktycznie tak ludzie reagują czasami bardzo żywo i to jest fajne, to dodaje energii.
To też nie muzyka, bo to jest przecież cała wizualizacja z tym
Tak.
Dokładnie.
związana, także to też pewnie daje takie wrażenie takiego spektaklu, prawda?
Dokładnie. Tak.
Tak.
To na sam koniec jeszcze chciałem was zapytać, a właściwie taką refleksję tutaj, o taką refleksję się pokusić, bo na początku zaczęliśmy mówiąc o tym, że połączenie folku i metalu to może być nisza, ale dzisiaj muzyka związana czy z filmem, czy właśnie z jakimiś projektami wizualnymi, wydaje mi się, że przeżywa taki pewnego rodzaju renesans. No, mamy koncerty związane właśnie z wielkimi produkcjami filmowymi, nie wiem, Hansa Zimmera, prawda?
Mhm.
Czyli właściwie wy wyszliście z tej niszy i trochę tak idziecie w stronę mainstreamu.
Tak, trochę tak jest i faktycznie dotknąłeś ciekawej rzeczy, uświadomiłem sobie, bo mieliśmy przyjemność 2 lata temu komponować muzykę do superprodukcji Ogniem i Mieczem na podstawie, no to był audiobook na podstawie Ogniem i Mieczem Sienkiewicza z wieloma wspaniałymi aktorami, jak na przykład pan Grabowski, który grał Zagłobę.
Mhm.
I byliśmy jedynymi kompozytorami, mogliśmy stworzyć tą muzykę i reżyser wręcz zachęcał nas, żebyśmy wykorzystali całe spektrum, między innymi też metalową wersję. I tam jest utwór, który ilustruje epilog Ogniem i Mieczem, kiedy to Sienkiewicz zapowiada już potop i jest tam mowa o Szwedach.
Mhm.
I ten utwór ilustrujący wejście Szwedów podczas potopu zrobiliśmy na metalowo i mogliśmy tam faktycznie w tym soundtracku do Ogniem i Mieczem cały wachlarz środków swoich, jakie mamy w arsenale, wykorzystać. I to tak jest, że to już faktycznie nie jest nisza, to jest już inny rodzaj też sztuki, bo to już nie można też postrzegać może w dziedzinie, jakby ograniczając się tylko do muzyki. To jest już szersze, bo to jest też część całego dzieła, w tym przypadku audiobooka, ale jeżeli mówimy o muzyce filmowej czy muzyce do gry, no to już jest całość, to nie tylko jest sama muzyka, to nie jest zespół, który gra muzykę, tylko to jest muzyka plus obraz, plus wizualizacja, plus jakaś interaktywna część. Także no faktycznie wyszliśmy z niszy, ale to też się łączy z naszą historią, bo przed chwilą mieliśmy rozmowę o tym, o początkach naszych i jakby u zarania historii Percivala jest ta chęć tworzenia muzyki jako ilustrację do czegoś większego, bo na początku nie mieliśmy do czego, to sami pisaliśmy opowieści i zrobiliśmy taki spektakl, słuchowisko słowno-muzyczno-obrazowe Na samym początku o nazwie Tutmesztekal i próbowaliśmy to robić środkami, jakie akurat wtedy mieliśmy. Potem zrobiliśmy własną ścieżkę dźwiękową do opowiadania Mniejsze Zło Sapkowskiego jeszcze na długo przed Wiedźminem, przed grą. Więc zawsze nas do tego ciągnęło i myślę, wydaje, że teraz dlatego czujemy się w tym bardzo dobrze. W robieniu takiej muzyki, która jest trochę ilustracją.
To ja Wam życzę w takim razie, żeby tych inspiracji przybywało i żebyście się fantastycznie bawili nie tylko podczas tego dzisiejszego koncertu w Auditorium Theater w Chicago, ale podczas reszty trasy koncertowej w Stanach Zjednoczonych i oby tych tras było jak najwięcej, więc zaskakujcie nas jeszcze, <laughs> może tak. Dziękuję Wam serdecznie za szybką wizytę u nas w studiu. Mikołaj Rybacki, Katarzyna Bromirska, Percival.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Dziękujemy i pozdrawiamy.